Nazywam się Anita Anna Wasilewska. Na co dzień prowadzę zajęcia umuzykalniające dla dzieci i młodzieży. Moje główne hasła podczas pracy to uśmiech, komfort, kreatywność i oczywiście dobra zabawa. Najlepsza nauka to taka, gdzie zaciera się granica wiekowa między nauczycielem a uczniem. Muzyka to uniwersalny język, dzięki któremu porozumiesz się z każdym człowiekiem, nawet z najdalszego zakątka ziemi. Zatem zachęcam Cię do odkrywania jej każdego dnia. Jedno z takich cudownych miejsc znajdziesz tu, w Szkole Muzyki z Pasją Music and You. Serdecznie zapraszamy na zajęcia grupowe dla dzieci od wieku niemowlęcego do jedenastego roku życia, a może niebawem i starszych. Jako pedagog spełniam się już od pięciu lat, współpracując z wieloma placówkami oświatowymi. Jednocześnie kształciłam swoje umiejętności na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie, a wcześniej w Zespole Szkół Muzycznych numer jeden przy ulicy Miodowej. Prawie dwanaście lat poświęciłam na zgłębianie tajników metody rytmiki, a grze na fortepianie już prawie szesnaście. Jednak to tylko liczby. Człowiek uczy się całe życie, a ja najchętniej uczę się właśnie od dzieci.